Cześć Wam wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym zielonym filmie. Dawno nie pojawił się żaden właśnie odcinek o moich roślinkach, a mam ich dość sporo. Kto mnie śledzi od dłuższego czasu, ten wie, że na moim kanale nie mówimy tylko o modzie, o życiu we Włoszech, ale właśnie też o roślinach, które po prostu uwielbiam. I tym razem postanowiłam nakręcić odcinek o monsterze i będą to dwie odmiany monstery. Monsterę, którą każdy z Was zna, czyli taką, która już bardzo często gości w naszych apartamentach, domach. Monstera, która została poobcinana, ukorzeniona. Pokażę Wam, jak to zrobić i jak ją zasadzić. I monstera mniej może popularna, ale staje się coraz bardziej i jest to Monkey Monstera. Jest to monstera troszeczkę mniejsza od tej, ona nie osiąga tych samych rozmiarów. Liście są mniejsze, ale według mnie bardzo, bardzo ciekawe. Kilka dni nie byłam teraz w domu, ona troszeczkę ucierpiała, bo nikt jej nie podlał. Dla tych z Was, którzy nie wiedzą, mieszkam we Włoszech, więc tutaj ten klimat jest inny, jest bardzo gorąco, a to są rośliny, które lubią wilgoć. Obie te rośliny lubią słoneczne miejsca, ale nie lubią bezpośredniego słońca, lubią za to dużą wilgoć. Zaczynamy. Zacznijmy od tej monstery, która została uratowana przed pewną śmiercią. Moja koleżanka przyniosła mi te sadzonki, ponieważ jej monstera zaczęła gnić. Zaczęła gnić od korzeni. Kiedy zauważycie, że jakiś właśnie kwiat zaczyna mieć problemy i już nie jesteście w stanie ją uratować, to warto wtedy jeszcze odciąć zdrowe liście, wsadzić je do wody, ukorzenić i w krótkim czasie będziecie mieli znowu nową, pięknie rosnącą monsterę. Monstera ma to do siebie, że nie lubi bezpośredniego słońca, ale jeśli ma odpowiednią dużą ilość słońca, zarówno ta monkey, jak ta, liście rosną gęstsze i ten odcinek między jednym liściem a drugi nie jest taki szeroki. Jeśli wasza monstera będzie miała mały dostęp do słońca, to jak najbardziej będzie ona rosła, ale te odstępy będą bardzo długie, bardzo szerokie. Ja tutaj do tej monstery mam przygotowaną jedną doniczkę, do tej trochę większą, bo zastanawiałam się, czy te wszystkie korzenie włożyć do kilku doniczek, czy do jednej. Ja wolałabym mieć w jednej doniczce tak dość sporo tych liści. Zacznijmy od tego, jak to robimy i jak obcinamy nasze liście. Nie jest to konieczne, ale zazwyczaj obcina się w miejscu, gdzie są przynajmniej dwa liście. I jest widoczny przynajmniej malutki korzeń powietrzny. Tu te korzenie już się bardzo rozrosły, ale wcześniej one były naprawdę malutkie i na Waszej roślinie możecie zauważyć takie kolanko jakby. To jest właśnie miejsce, z którego powstanie korzeń. Ja ukorzeniłam w wodzie, musicie uzbroić się w cierpliwość. Na takie korzenie dobrze rozwinięte czekałam 2 miesiące, gdzie we Włoszech ten klimat jest powiedzmy przyjazne kwiatom. Już miesiąc temu te kwiaty nadawały się do włożenia do ziemi, ale ja chciałam poczekać, nie miałam jeszcze ziemi, nie miałam doniczki, odkładałam to wciąż na kolejne dni i teraz możemy zobaczyć, że te korzenie są naprawdę bardzo dobrze rozwinięte. Monstera nie lubi dużej ilości wody, lubi podlewania, ale nie lubi przelania, więc bardziej nastawiamy się na rzadsze podlewanie, na wilgotność w powietrzu. Nawet powiedziałabym w moim przypadku, lepiej, żeby ta monstera troszeczkę była przesuszona, cierpiała z powodu braku wody, niż żeby była przelana, bo jeśli Wam zgniją korzenie, to już niestety nic z tą monsterą nie będziecie mogli zrobić. Więc wybieramy takie podłoże, żeby woda nie kumulowała się w naszej doniczce, a szybko przelatywała przez tą ziemię. Tutaj możecie zobaczyć moją monsterę, że już bardzo się rozwinęła. Ona mogłaby się piąć w górę, gdybym tutaj na przykład włożyła jakiś taki patyk do środka albo cokolwiek. Ja natomiast podoba mi się bardzo monstera, kiedy te liście tak opadają. Jednak jeśli chcemy, żeby ona była gęstsza, to trzeba ją co jakiś czas przycinać właśnie w tych miejscach, gdzie Wam mówiłam, gdzie już jest ten korzeń powietrzny. Ona się wtedy lepiej zagęści. Ale ta Monkey ma to do siebie, że właśnie te pędy są takie bardzo sprężyste, one się nie łamią tak łatwo, więc możemy sobie ją tutaj tak zapleść i ona będzie wyglądała właśnie na gęstszą i dzięki temu wydaje mi się, że będzie wyglądało to bardzo interesująco. Żeby stworzyć nową monsterę, to musimy obciąć ją dokładnie w tym miejscu. Mamy tutaj dwa liście i mamy tutaj korzeń powietrzny. On jest jak na razie bardzo malutki, ale on w szybkim czasie ukorzeni się w wodzie. Jeśli chodzi o barwienie się liści, tak jak widzicie w tym przypadku, to musicie zawsze sprawdzać, czy na liściach nie ma jakiegoś owadu, bo niestety monstera, no nie, że lubi się rozchorować, ale jakieś tam owady mogą się na niej przyczepić i nie lubi wody. Jeśli przelejemy naszą monsterę, no to mogą się wtedy właśnie pojawić takie liście, ale nie tylko. Bezpośrednie palące słońce też może spowodować, że wasza monstera właśnie straci kolor i zrobi się taka, te liście zrobią się takie żółtawe. Przejdźmy sobie do przesadzania. Do tej doniczki, która jest troszeczkę mniejsza, damy sobie tą mniejszą monsterę Monkey. I polecam również, by w doniczce zazwyczaj są takie otwory, by właśnie ta woda nie gromadziła się w środku, nie kumulowała. Wkładamy jakiś taki kamyk. Chodzi o to, żeby ten przepływ wody był, ale żeby ta ziemia z tej doniczki nie wypadała. Do doniczki wsypujemy odrobinę ziemi. Musi być to ziemia przepuszczalna, pamiętajcie. Bierzemy naszą monsterę i bardzo delikatnie wyciągamy z doniczki, żeby nie uszkodzić korzeni. Już te korzenie stąd wychodzą, czyli to był ostatni właśnie moment, by tą monsterę przesadzić, bo już te korzenie tutaj w środku nie miały miejsca.
Pierwsza monstera jest gotowa. Robię to samo, wkładam najpierw kamyk, który będzie przepuszczał wodę, ale ziemia pozostanie w doniczce. Wsypujemy na spód odrobinę ziemi. Następnie wkładamy monsterę. Niestety jest ich dość sporo, więc wszystkich ich nie mogę włożyć do tej doniczki, bo byłoby zbyt dużo. Zasypujemy teraz bardzo delikatnie korzenie ziemią. I kolejna monstera jest gotowa. Teraz będziemy czekać, aż ona się bardzo mocno zagęści. Tu już widzę w niektórych miejscach, że mamy tutaj zalążki nowych liści. To tyle, kochani. Poza kamerą zasadziłam jeszcze resztkę liści do osobnej doniczki, bo było ich zbyt dużo, by włożyć ją do jednej. I teraz nie pozostaje nam nic innego, jak szybko je podlać i czekać, aż pojawią się nowe liście. Polecam Wam monsterę. Nie jest to kwiat bardzo wymagający, a myślę, że daje ogromną, dużą ilość satysfakcji. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie pod spodem, postaram się odpowiedzieć. Zapiszcie się na mój kanał, śledźcie mnie na Instagramie i widzimy się w następnym filmie. Cześć Wam!